We are the lucky ones.
Siemaneczko widzę, witam was w nowym odcinku z nowej gry pod nazwą Project Demigod, w której jesteśmy super bohaterem. I w dzisiejszym odcinku będziemy testować, to znaczy będziemy walczyć z różnymi levelami postaci i tak dalej. Z jakichś modów czy nie modów, supermoce testować i tak dalej. A tak, żeby nie przegapić innych różnych takich testów albo filmów, zachęcam was do dodania łapki, zasubskrybowania, a także pisania w komentarzach, czy chcecie więcej tej gry. Oraz bardzo chętnie zapraszam was na Discorda w opisie. Tam na dole w opisie. Więc co, to my będziemy już zaczynać. To ja skaczę. Się złapię. Albo nie. A nic, no to szukamy sobie idealnego miejsca. O, kamerę zostawiam. Momencik. Momencik, bo może bym zostawił. Możemy nagrać, tak o, mogę wam nagrać, co się dzieje. Tutaj jakiś korek się zrobił. Tam auto jakoś wyjechało, nie wiadomo czemu. I powiedzmy, że sobie tu poskaczę chwilkę. Myślę, że to będzie idealne miejsce. Więc kamera zostawiam gdzieś tutaj, żeby dosięgnąć. Może w sumie się zmniejszy. Idealnie. Dobra, first person. I zaczynamy sobie z agent. Agent sobie tutaj zbiliśmy. Kunai wyrzucimy, bo to nie jest kunai. Supermocy ogólnie. O, co pojawili się? To walczymy. Teraz mamy takiego giganta. Jak widzicie. Się kamerami przecież. Nieładnie. Możemy szybko zrobić coś takiego. O kurde. Wow. O Boże, mam kamerę.
Fire Dragon. Pal się. Co my tu jeszcze? Jakiś czas. Time control. I patrz, możemy sobie tak pozawalniać. Ale nie musi być to takie, patrzcie, możemy sobie zwalniać. I na przykład skałami rzucać. To tylko teraz traf. Pu, pu, pu. Pu, pu, pu. Dobra, noże może być. Nie, to nie to. O, teraz możemy góry, które od razu auto by wysadziły. Może tak. Okamienimy się. Przyjmijmy tu szybko, mocno, na przykład słowo plazmę. To tylko naje. Nie potrafię latać. Strzał. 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 Dobicie. Strzał. O, chyba dalej żyje. Nie mogę tak. Mój ulubiony gigant. Gdzie oni się podzieli? Skaczemy. Po chlebek. I jeszcze wyżej. Mogę latać? Mogę. Jestem królem tego miasta. Mogę wyjść jeszcze wyżej. I jeszcze wyżej. Oho. O, nie utknąłem tak. Patrzcie w ogóle, jakie to jest malutkie. Patrzcie, zmniejszę się. No, mniej więcej mojego wzrostu. Teraz. To jest maluteńkie.
Ja się wspinam się jak King Kong. Jestem normalnie. I skoczy. Skoczy. Czy? O. Latają. Czujemy się. Super jump. Oleć. Dzięki. Ogólnie najlepszy sposób jako ten giant, żeby zabijać. Czemu jesteście w ścianie? Ty masz najwięcej HP to. Oj. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Nie gadaj, że się w ścianie. Patrz, jak jest korek. Bierzemy auto. Najwyraźniej nie takie. I rzut. Coś takiego nam przeszkadza, to możemy podnieść. A nie, nie, ale możemy przesunąć. No widzisz. Albo możemy się tak w taki sposób pozbyć. Orku. Proszę jechać do przodu. Proszę się nauczyć jechać do przodu. Też. Nie zdążę. Spalił. Co? Złapię. Złapałem. Uratowałem państwo. A teraz. Złapię. Złapałem. Mówiłem. Oho. Tego już nie złapię. No nic. No nic, to ja tu mam ratować świata. Tu gdzieś. A pan tu. Uhu. Tutaj jest droga zamknięta. Chciałem powiedzieć.
Znajdę cię. Zobacz. Chlebek zabieram. Na pobocze. Bo przeszkadza. Cześć. Kamera. Selfie. Juhu, witam was. Mamy też trzecią. Third person, czyli mamy. Nie, z przodu widzicie, czyli na przykład jakby. Można też zrobić fajne takie. Fajne takie. No. My tu byliśmy chyba. O, tutaj tam przyleciał. Jakaś czarna księżnica. Fajne. Zbite. Co takie? A. Proszę pani, bo tu jest taka droga nie dla pieszych. No tu są roboty. O, właśnie idzie jeden. Ale nie w tamtą stronę, proszę pani. Proszę panią. Nie w tamtą stronę. Rozumiem, że tu. Tu. Cześć, cześć. I napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście może survival z widzami na Minecrafcie. Albo na modach, na przykład na Better Minecraft. Bo ja bym mógł spokojnie. Nie porzucę cię tak. Stary drugi. Obaj nie spadł. Dobra, to jest problem.
Nie odpływam. Jakieś triki się pouczył. Może następny odcinek z Project Demigod uczę się jakiś trik. Jako Spider-Man. A no tak, bo wy mi też cały czas widzicie tak z trzeciej osoby. To tak dość słabo, co? No lepiej może. Hyc. Hyc, hyc. Zaraz sprawdzimy, ile już nagrywam. Ogólnie. 13 minut, to tak 7 minutek. 9 do skończenia. Tam całe pajęcze zmysł. Droga zamknięta. Roboty drogowe. Proszę pani. Podejdź, mam moją kobieto czeko. To będę mieć właśnie kompa. Tak myślę, że zrobimy jeszcze jakąś jedną falę z czegoś. Może nie całą, ale da się zrobić. Więc o. Spider. Spider. Muszę uratować święta. No kurde, dość mocne to.
Ty mi się objedziesz, można powiedzieć, że przelecisz. Całą. Poleciał. Dwójka poleciała. Pół. O nie, pięknie. No super. Musimy zejść na dół. Nie wiem, jak cię zabić. Będę cię tak ciągnął. Aż cię pociągnę. A tylko, że coś takiego. Dobra, no to widzowie może już w sumie nic. Sok podwykaszę. Okej.
Jeśli było słychać. I teraz zawalczymy z w ogóle ile czasu już jest. Ale myślę, że to by było. To będzie. No. I co, ja myślę, że to będzie na tyle. Więc zapraszam was do nowych albo starych odcinków, czyli na przykład do poprzedniego, który był z Minecraft Hardcore 2, druga część, drugi odcinek. Ale to najpierw zapraszam was do pierwszego odcinka. Podobało się, jeśli wam się podobało, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika. Pa, pa!